Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Wiedźmin drugi Zabójcy Królów. No i cóż, kontynuujemy naszą dalszą podróż naszym Wiedźminem. Dzisiaj spróbujemy się wydostać z tych okrutnych lochów, o ile nam się uda. Także zobaczmy, co my tu mamy. Podstawowe uzbrojenie, żebyśmy w razie co mogli się bronić. Dobra. I gdzie my mamy iść? Tutaj jest chyba wyjście, tak, nie mylę się. Ale zobaczmy, czy coś jeszcze tutaj mamy. Tu pusto. Nie. Dobra, nic nie mamy. Strażnik pusty.
Cholerne pochodnie. Mogą mnie zobaczyć.
Aha, rozumiem, dobra, czyli trzeba gasić pochodnie. Uuu, żeby nas nie zobaczył. Widzi nas. A, i też ważne, żeby nie stąpać w kałuży, ponieważ oni to słyszą. Trzeba wyczekać na dobry moment. Oby tu nie wchodził.
Co to było?
Uff. Nie, tu nie ma. Dobra. Dobrze, załatwiliśmy. Uff, pana. Raczej bez problemu. Bez większych problemów. Hmm. Tak. My mamy tutaj? Czy tam? O, to jest pytanie. Dobra, najpierw pójdziemy tu. O, u, u, uciekaj, uciekaj, Wiedźminie, uciekaj, uciekaj. Muszę gasić światło, bo jednak nie widzą. Jednak samouczek od czegoś jest.
Dobra. No chodź tu, chodź.
Muszę pogadać z sierżantem. Nie, no wracam do papierkowej roboty.
Wykorzystamy. Teraz niech się obróci. No, dawaj, stary. Odwracaj się.
Dobra, strażnik leży, zaczynamy. Trzymajcie mnie, bo go uduszę.
Okej. Tu załatwione.
No co? Miała być mapa? Jest. Dziara pierwsza klasa. Miałem dać się zamknąć i zamknęli mnie, więc o co chodzi?
To idziemy tam dalej w sumie.
Wytłumacz Głąbowi, bo ja nie mogę.
Dobra, po kolei.
Jezu.
Po pierwsze, tatuaż z planem lochu nie powinien otaczać przebitego serca
Ucieczka z więzienia czy co?
No co jest?
z napisem matka.
Nie słyszycie mnie?
No co, wypiłem ociupinę dla kurażu.
Więzień uciekł!
Po drugie, miałeś dać się zamknąć, ale nie za kradzież, bo za
Straż! Gdzie oni się podzieli?
Cicho, przymknij się, więźniu.
kradzież wcześniej biczują.
Tutaj!
I ni cholery nie wiadomo, czy to pręga, czy tunel.
Kurczę.
Spokojnie. Po trzecie zaś, tatuaż nie powinien znajdować się na udach i między nimi, ponieważ szybkie korzystanie z fragmentu mapy okazuje się kłopotliwe.
Nas tu nie ma. Kurczę, no wiedziałem, że w końcu tak będzie. Ej, jednak nas goni. No trudno, <laughs> nie udało się. Ten pan coś ma ważnego. Klucz do górnego lochu. Czyżby to, to do, do tych drzwi było? Najpierw zobaczmy, co tam było. Gdzie wszystkich wymordowaliśmy. O, są jakieś rzeczy. Klocuś drewna. Klocuch. Dobra. Tam zaraz pójdziemy, ale mnie na razie ciekawi, co tam znajdziemy. Tutaj, uff. Potrzebuję klucza. Ale ja mam klucz. Czyżby to tam było? Nie.
No, maleńka, nareszcie sami. Tylko ty i ja.
Pach!
Miejsce może niezbyt romantyczne, ale wierz mi, gdy z tobą skończę, będziesz bardzo zadowolona.
Tylko mnie dotknij, potworze!
Wiedziałem, że się z...
Żeby... Dobra. Musiałem go załatwić, ale chciałem posłuchać troszkę jeszcze. Byłem ciekaw, co będzie dalej.
Proszę, dobry panie, wypuść mnie! Błagam, mam dwoje dzieci. Zrobię wszystko, co zechcesz.
Ja bym z chęcią wypuścił, gdybym miał kluczyk. Dobra. Drzwi zamknięte. A do tamtych potrzebuję klucza. Gdzie ja go teraz znajdę? Dobra, to tam trzeba pójść. Jest jedyne wyjście. Po cichutku, pomalutku. Skradamy się. Tu coś mamy. Nie, pusto. Dobra, no to idziemy. Jakaś interakcja.
Wypuść mnie, proszę! Błagam, wypuść mnie! Jak mnie nie wypuścisz, zacznę się drzeć i ściągnę ci na łeb pół garnizonu!
O, strażnicy. Państwo strażnicy. A, z wizytą do jakiegoś pana lub pani. Do kogoś ważnego. I kogo my tu mamy? Arian Lavalette. Długo mu nie zajęło <laughs> uporanie się ze strażnikami.
Spokojnie, Arian.
Co tu robisz?
A jak myślisz?
To co i ty?
Za co cię zamknęli?
Zabiłem Foltesta. Podobno.
Szkoda. Miałem nadzieję, że zrobię to osobiście. Słyszałeś coś o mojej matce? Foltest nie uczynił jej krzywdy?
Eee, możemy skłamać. Czyli zapewni jej ochronę, albo powiedzieć mu prawdę. Ustalmy, że będę uczciwy.
Trudno o pewne wieści na wojnie. Nic nie wiem.
Za to ja wiem, co zrobić, żeby ocalić honor mojego rodu.
Musimy ratować życie.
Dla mnie honor jest ważniejszy od życia.
Co chcesz zrobić?
Coś kombinuję.
To już nie twoja rzecz. Najpierw musimy się przedostać do składu oliwy. Stamtąd można się wydostać na zewnątrz. <clears throat> Musisz mi pomóc. Brakuje mi sił.
Dobra. Pozbądź się strażników na drodze do wyjścia.
Poczekam tu. Wróć, jak oczyścisz przejście.
To tam, gdzie przyszliśmy. Strażników już nie ma, bo po co? Tu można by było wejść. Zajrzeć.
Ty kurwi synu, chuju jebany! Pierdol się pojebie, chuj ci w żyć! Matka jebca, chrzędożony zajebiec!
<laughs>
Słyszysz? Ryj ci rozkurwie!
Dobra. Miłego pobytu. Czy tutaj coś mamy?
Nie można przez kratki zajrzeć. Nie chcę wchodzić bezpośrednio. Może coś, ktoś tam je być. I dlatego tego nie robię. Cofnijmy się tam. Nie wiem, czy zdobyłem kluczyk, czy mam jakiś kluczyk. Przedmioty fabularne. Zardzewiały klucz. Klucz do tego, to może tam będzie wejście do tego. Spróbujemy dostać się. Tam wszystko wytłukłem. A jak? Już otwarte. A wcześniej kluczyk był potrzebny. Dobra. O, mocium panie. Coś mu się stało. Próbował uciec. Okej. To są chyba dol-, dolna część lochu. O ile się nie mylę. Ale da się przejść, mimo że tam są kamienie. Sukno. Oreny. Zawsze coś. A ty, panie, masz coś? Coś, czekajcie. Gizarma. Ale cacko. No zdecydowanie lepsze. Bierzemy. Ups, rozsypał się. <laughs> Trudno. Tu mamy przejście. Tutaj coś mamy. Uhuhu. To chyba nasz kat. O ile się nie mylę. Fajny ma mieczyk. Chcę taki. <laughs> Ale chyba do kogoś gada, bo jeszcze ktoś tam jest. Cały czas się odwraca. Gdzie wejdź? Aha, tu. O, jest. Jakiś piśmienny.
Dobra. I po naszym panie.
Jesteś za wcześnie. Masz wizytę dopiero jutro.
Będziesz musiał załatwić mnie poza kolejnością, Kasie.
Mm, czyli po to była mi gizarma. No dobra. Już wiem, jak się z nim uporać. Użyjmy tego czaru. No chodź tu, kacie. Chodź, chodź, chodź. Dobra. No jak? O kurde. Sporo obrażenia zadaje. I w plecki, i w plecki, i w plecki, i w plecki. No, załatwione. Hmm, aż tak trudno nie było. Co my tu mamy? O, budki i spodnie. Już trochę lepiej. Ciężkie spodnie, lepszy pancerz. Krótkie rękawice, znoszone rękawice. Krótkie rękawice, lepsze. Sporo materiałów. O, tutaj możemy sporo rzeczy znaleźć. Diamentowy pył. Sukno, skóra. I rude żelazo, narzędzia. I takie tam. Schemat szarpacz. Pewnie jakaś bomba czy coś. Co my tu mamy? Zeznanie Ariana Lavaleta. Ja, Arian Lavalette, oświadczam, że jestem ojcem mojego rodzeństwa, Anais i Bussi. Ari. Aha, to dlatego. Rozumiem. Pamiętacie jak... Nie wiem, czy to było w ostatnim odcinku, ale Bussi, czyli syn tak jakby króla, powiedział, że to nie jest jego ojciec. To teraz wiem, czemu tak jest. Bo to są dzieci Ariana Lavaleta.
Cztery litery. Chuj.
Albo ja adoptował. Jest też taka opcja. Dobra. To w końcu mieliśmy tu tutaj pójść. W dłuższych rozprawach. Czy ja mogę się tu schować gdzieś?
Jest wielki, skrzydlaty i zionie ogniem.
Żaba.
Mm, może kondor. Ale zionie ogniem? Nie wiem.
Dobra. Jeden muściupan leży i kwiczy. Teraz pora na następnego.
Państwo, którego władca tytułuje się cesarzem. Hmm. Oszczędzają nawet na łuczywach. Rzadka kupa, nie smoła.
No nie mówcie, że nie zobaczył, jak kadna tego leży.
He? Co to było?
Kurczę. Oby nas nie zobaczył. Dobrze, że oni są prawie ślepi.
Część ciała na cztery litery. Hmm, chuj. Nie, to przy...
<laughs> Eee. Jezu, będzie teraz tak krążył. Pach. No i po sprawie. Załatwiony łańcuchem na skórę. Nie, nie, zgaś, Wiedźminie. Zgaś! No. Tak ma być. Czy tutaj można było się fajnie schować? Kurde. Mogłem tu się schować. Zajrzyj. Poproszę. Strażnik chodzi. Tam są jakieś drzwi. Rozumiem, rozumiem. Bardzo interesujące. Ech. E, to tylko jakiś kijek wystaje. To wcale nie jest gizarma i Wiedźmin za, z nią. W ogóle. Młocium panie, podejdź, ano. Załatwione. Nie jest tak trudno, jak myślałem. To chyba ostatni, tak?
O, co to było?
Nic! Nic nie było. Nie przejmuj się. Nic nie zobaczysz. Gdzieś tu kałuża jest. O, i tyle. Oczyszczone przejście. No, Wiedźminie, przestań. Jezu, musi się lepić do każdej ściany.
A, tam były jeszcze jakieś drzwi. Warto zobaczyć, co w nich, co za nimi jest. Tutaj? Tak, tu. Otwórz. Ja chcę tą zbroję. Nie mogę? Głupio. To przynajmniej jej rozwalę. Noż kurde. Nawet się rozwalić nie da. Mamy tu coś ciekawego. Czyste nic. Super. Warto było zajrzeć. Kamienny medalion. To chyba już drugi. Po co mi to? Dobra. Wracamy po Arka. Arka. Może być Arek. Ładne imię. I idziemy z nim.
Pomóż mi wstać.
Dobra, chodź Arjen.
Teraz schodami na górę. Tędy.
Dobra, dobra, idziemy, idziemy. Drogę już pamiętam sam. Sądzicie, że te rękawice Wiedźmina są troszkę na niego za duże?
Drugie drzwi na lewo to skład Oliwy.
Zobaczcie, jakie duże. Chyba że tylko te... Ne, w sumie, co ja tam wiem. Yy, o tu, tak, tu kazał wejść. Tajne przejście.
Chodź ze mną. Tu nie masz już nic do zrobienia.
Mylisz się. Mam jeszcze wiele do zrobienia.
Sam?
Nie będę potrzebował niczyjej pomocy.
To twoje ostatnie słowo?
Ciekawe, co zrobi.
Żegnaj, Wiedźminie.
Skoro skład oliwy. Po co się pytałem? Uciekaj! Uciekaj, uciekaj. No, raczej tego nie przeżył. Dobra, zobaczmy co teraz. Mocne plecy. Mocne plecy. Nowa umiejętność, mocne plecy. Co to za umiejętność? Nie wiem, ze stali czy jak? Czy po prostu od tego biczowania mi się wzmocniły. Mości panowie sobie nie, prze nie, nie przeszkadzają.
Geralt, tutaj!
Dobra, bijcie się.
No, załatwieni. To jest Triss. Tak, cześć Triss. Poczekaj chwilę, ja sobie wezmę kilka rzeczy, które bardzo lubię. Czyli łachmany od babci. Dobra, możemy iść. O, udało nam się wykonać misję po cichu. Nikogo nie zabiłem. Tylko ogłuszałem wszystkich. U, czekajcie, tu skrzynka była. A jak?
Nie musiałeś podpalać zamku. Miałeś się przekraść, a nie przerąbać przez całe cholerne więzienie.
Zostawiłeś mi klucz do kajdan, a nie czapkę niewidkę. Triss, wszystko w porządku?
Nie jestem już królewską doradczynią.
Hmm.
Straciłam urząd, dom w Wyzimie, wiedźmińska kochanica, dziwka królobójcy. Tak się o mnie teraz mówi.
Oj, biedaczka. Oczyścijemy się.
Ludzie gadają, co im się każe.
Wiem, ale...
Znajdziemy królobójcę, wtedy inaczej zaśpiewają. Roche o to zadba. Mylę się, szpiegu?
Nie jestem szpiegiem.
Ale z grubsza racja.
Ale z grubsza racja. Bezkrólewie to bezprawie. W Temerii rządzą teraz gnidy pokroju barona Kimbolta i Maravela. Tylko stary Natalis może zaprowadzić porządek.
Natalis jest daleko stąd. Poza tym nie ma szans na koronę. Zbyt nisko urodzony, nie to co Kimbolt.
Nie czas na polityczne dywagacje.
Hmm, czyli problem w państwie.
Dowiedziałeś się czegoś o królobójcy?
Tydzień temu mój informator z Flotsam przesłał wieści. W towarzystwie Iorwetha widziano wielkiego, łysego mężczyznę, którego wygląd zgadza się z twoim opisem.
W takim razie Flotsam.
Hmm, to dobrze.
Jak długo potrwa żegluga?
Kilka dni. Faktoria leży w lasach na granicy z Aedirn. To terytorium Iorwetha. Gotowi?
Ruszajmy. Triss,
Płyniemy.
Tak?
zejdźmy pod pokład. Zajmiesz się moimi ranami.
Mhm.
I opowiesz mi o Yennefer. Wszystko. Ze szczegółami, nawet tymi, o których wolałabyś nie mówić. Nawet tymi, które mogą boleć.
Dobrze.
Wszyscy na pokład! Uwaga na cumach!
Jakaś intryga się szykuje.
Chronić burtę!
Mamy tu wes.
Cuma klar, kapitanie!
No, zamek płonie. Nie wiem, czy o to chodziło, ale na pewno nie. Dobra. I ja się z wami żegnam bardzo serdecznie. Z tej strony Kaczor. Subskrybujcie, lajkujcie, to bardzo motywuje do dalszej pracy.
Honor to jednak zabawna rzecz.
Ja się z wami żegnam.
Honor nakazał Arianowi podjąć nierówną walkę z potęgą Temerii.
Pa, pa.
Gdy został pokonany, honor ugiął kark Ariana, by ocalić życie jego ludzi, lecz ten sam honor nie pozwolił mu ocalić samego siebie.